Siemano, jak pewnie niektórzy zauważyli, tydzień temu nie było filmu na moim kanale. A to dlatego, że trochę brakuje mi pomysłów. To znaczy ja mam pomysły, niektóre lepsze, niektóre gorsze, ale czasami jest tak, że budzę się i nagle tak myślę, ej, jutro trzeba wrzucić film na kanał. A często tak jakby w jeden dzień trudno jest zamówić jakieś rzeczy potrzebne do filmu lub pojechać w jakieś miejsce, nagrać ten film. I trochę jest to moja wina, że za późno się do tego zabieram. Ale też nie chciałbym nagrywać takich filmów słabych, które mają tylko zapchać kanał mój. Chcę, aby te filmy zawsze były fajne do oglądania, fajne dla was, żeby fajnie wyglądały i żebym był z nich dumny. Więc dlatego czasami nie pojawi się film. I dlatego teraz chciałem was poprosić, jeżeli macie jakieś pomysły na filmy, które pasowały do mojego kanału, mogą to być challenge, pranki, wszystkie pomysły jakie macie, piszcie w komentarzach. Może to być dziesięć pomysłów, może to być w ogóle pięćdziesiąt pomysłów na filmy, jakie mogę nagrać i może wykorzystam jakieś, jakie mi dacie. Ponieważ chciałem przejść na taki tryb dwóch, trzech nawet filmów w tygodniu na kanał, ale wiem, że to będzie ciężkie i potrzebuję naprawdę mega dużo super fajnych pomysłów, które będą fajne do oglądania. I dodatkowo chciałem niedługo zrealizować Q and A, nagrać swoje pierwsze w życiu Q and A, ale do tego też potrzebuję pytań, więc jeżeli masz jedno pytanie, dziesięć, pięćdziesiąt pytań, to napisz to w komentarzu, a ja postaram się na kilka ciekawszych odpowiedzieć. Więc jeżeli ktoś jest nowy, to oczywiście zachęcam do zostawienia takiej subskrypcji na dole pod filmem. Widzimy się w kolejnych materiałach, filmach na moim kanale. Pa, pa, cześć!